Makabryczna śmierć polskiej rodziny pod Londynem wstrząsnęła lokalnymi mieszkańcami. W sobotę, 31 sierpnia, policjanci odnaleźli w mieszkaniu w Staines upon Thames zwłoki Piotra S. i trójki jego małych dzieci. Każdy z chłopców miał mniej niż 4 lata. W sprawie wyszły na jaw nowe informacje dotyczące przeszłości rodziny. Do tragicznego odkrycia doszło w ostatni dzień sierpnia w niewielkim miasteczku Staines upon Thames w Anglii. Świadkowie mieszkający w pobliżu miejsca zdarzenia opowiadali, że tuż przed przyjazdem policji. Chwilę później funkcjonariusze natrafili na zwłoki Piotra S. i trójki jego dzieci. Okoliczności tego zdarzenia są wstrząsające. Zauważył coś dziwnego w wodzie. Policja na miejscu była bezradna, policjanci wciąż próbują ustalić, co dokładnie przyczyniło się do, które były w wieku poniżej 4 lat. Zdarzenie wstrząsnęło mieszkańcami Staines upon Thames, pod domem rodziny składane są kwiaty i przytulanki. Zewsząd płyną słowa wsparcia dla bliskich zmarłych, a w szczególności dla matki trójki dzieci. Kobieta została objęta pomocą psychologiczną. To niezwykle poruszający incydent dla naszej społeczności. Moje najszczersze kondolencje dla wszystkich dotkniętych tą sytuacją, powiedziała Joanna Sexton, przewodnicząca Rady Gminy Spelthorne, cytowana przez BBC. Oprawca z gaików mógł mieć też młodsze cele. Doniesienia przyprawiają o dreszcze, jak podkreślają śledczy. Kluczowe dla sprawy będzie przeprowadzenie sekcji zwłok tragicznie zmarłego ojca i trójki jego dzieci. Wiadomo jednak, że na ten moment wykluczyli oni udział osób trzecich. Dziennikarze ustalili, że ojciec rzekomo leczył się psychiatrycznie. Jak podaje BBC, do opieki społecznej nie wpłynęło żadne zgłoszenie dotyczące tej rodziny. Jednak mieli się z nimi kontaktować funkcjonariusze z Niezależnego Biura do Spraw Postępowania Policyjnego.